Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku postanowiłem stworzyć ranking dziesięciu najlepszych skoczków dwudziestego pierwszego wieku. Postaram się przybliżyć w skrócie ich sylwetki i osiągnięcia indywidualne. Na sam początek chciałbym zaznaczyć, że jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia i wcale nie musicie się z nią zgadzać. Te odcinki prawdopodobnie będą wbijać po jednym, czyli miejsce na przykład dziesiąte, poniedziałek, dziewiąte, wtorek, środa, ósme i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym wyróżnić kilku zawodników, którzy odgrywali znaczące role w skokach w dwudziestym pierwszym wieku, ale niestety nie znalazłem dla nich miejsca w mojej top dziesięć. Jest to Martin Schmitt, Jakub Janda, Ryoyu Kobayashi i ostatni, który moim zdaniem był najbliżej dziesiątego miejsca, czyli Anders Bardal. Miejsce dziesiąte. Sven Hannawald, urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w Erlabrunn. Najbardziej niemiecki skoczek kojarzony jest z turniejem czterech skoczni, konkretnie z pięćdziesiątym cyklem, gdzie odniósł cztery zwycięstwa w czterech konkursach jako pierwszy w historii. Poza tym Sven czterdzieści razy stawał na podium Pucharu Świata, z czego osiemnaście razy zwyciężał. Największe osiągnięcie w-, na Igrzyskach Olimpijskich to srebro w Salt Lake City w dwa tysiące drugim roku na normalnej skoczni. Sven dwa razy zostawał mistrzem świata w lotach narciarskich, w dwutysięcznym roku w Vikersund i w dwa tysiące drugim w Harrachowie. Dwa razy zajął drugie miejsce w generalnej klasyfikacji Pucharu Świata w sezonie dwa tysiące dwa tysiące jeden i dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy, przegrywając ówcześnie tylko z Adamem Małyszem. Trzy razy sięgał po małą kryształową kulę, co oznacza, że Sven był genialnym lotnikiem. Niestety na jego drodze i karierze stanęła choroba, konkretnie anoreksja oraz depresja, co powodem było przedwczesne zakończenie tej wspaniałej kariery. Muszę przyznać, że jako dziecko oglądające wtedy skoki narciarskie nie lubiałem Svena Hannawalda, a to chyba wszystko przez jego taką ekspresyjną radość po, po zwycięstwach, zwłaszcza w tych Zakopanych. No i wiecie, on rywalizował z naszym Adamem, ale już mi przeszło i teraz Sven jest naprawdę przeze mnie bardzo lubiany.